Na jak długo sam Bankman został skazany na więzienie? Jakie są najgorętsze tokeny R W A? Czy cofnięcie rynku oznacza, że znów zmierzamy w dół? Co szykuje Mocaverse dla swojej społeczności? Nazywam się Kate i dziś zdradzę Wam najgorętsze wiadomości ze świata krypto. Zanim zaczniemy, pamiętaj, aby kliknąć przycisk subskrybuj. Polub ten film i oglądaj do końca, aby zobaczyć przegląd rynku. Ostatnio społeczność krypto żyje tokenami R W A Real World Assets. Są to cyfrowe reprezentacje fizycznych aktywów, takich jak waluty, towary, a nawet obligacje. Biorąc pod uwagę, że potencjalny rozmiar ich rynku sięga bilionów, nic dziwnego, że inwestorzy zawiesili na nich oko. Więc przyjrzyjmy się bliżej kilku monetom, które przodują w tym wyścigu. Pierwszy na naszym radarze jest Trade, czyli rewolucyjny projekt, który ma na celu przekształcenie finansowania należności poprzez jego zdecentralizowany protokół oparty na blockchainie. To jak Wall Street w zasięgu ręki, ale bez garniturów i papierkowej roboty. Następnie Polix. Ten doświadczony gracz robi zamieszanie dzięki swojemu instytucjonalnemu, autoryzowanemu blockchainowi Polymesh. Uproszcza archaiczne procesy i otwiera drzwi do nowych instrumentów finansowych, rozwiązując wyzwania związane z zarządzaniem, tożsamością, zgodnością, poufnością i rozliczeniami. To jak Fort Knox cyfrowego świata, bezpieczny, niezawodny i gotowy do działania. Nie możemy zapominać o Rio, nieznanym bohaterze wspierającym platformę Realio. Wyobraź sobie kompleksową, opartą na blockchainie platformę SaaS dla cyfrowych papierów wartościowych i kryptoaktywów. Realio eliminuje bariery w inwestowaniu, handlu i wykorzystywaniu ekskluzywnych nieruchomości, prywatnego kapitału i innych realnych aktywów poprzez zdecentralizowane finanse. To jak posiadanie własnego doradcy finansowego, który z łatwością prowadzi Cię przez labirynt tematyki kryptowalut. Na koniec spójrzmy na token R W A. Został on uruchomiony na Base i identyfikuje wartość oryginalnego, a zarazem ikonicznego szkicu Elona Muska. Niektórzy mówią, to tylko mem, ale to nieprawda. To symbol, który reprezentuje realne aktywa i jedną z najbardziej rozpoznawalnych osób w branży krypto. Niektórzy z najbardziej wpływowych ludzi na świecie obserwują ten projekt i rozpalają nadzieję w przyszłych inwestorach. Na Base jest także kilka projektów wartych obserwowania. Higher, Lower i Roost. Co myślisz o trendzie R W A? Daj znać w komentarzu, w jakie tokeny R W A inwestujesz. Pamiętacie minigrę na Telegramie, która wydobywa NOTCOIN? Ekscytacja jest widoczna, ponieważ rodzima moneta Telegrama przygotowuje się do debiutu na blockchainie T O N. Z niecierpliwością czekamy na airdrop, bo to jak oczekiwanie na wcześniejsze przybycie Bożego Narodzenia. Oczekiwanie rośnie, ponieważ społeczność kryptowalut chętnie spekuluje na temat ceny notowania. Czy wzniesie się na księżyc, czy może jednak spadnie z powrotem na ziemię? Czas pokaże.
Ale nie wybiegajmy aż tak bardzo do przodu. Mamy jeszcze trochę niedokończonych spraw, na przykład wymierzona sprawiedliwość. Pamiętasz porażkę F T X? Sam Bankman został skazany za rzekome zabranie ośmiu miliardów dolarów od klientów F T X, a jego kara to dwadzieścia pięć lat więzienia. Historia F T X pozostawia nas z ważnym przesłaniem. Nie twoje klucze, nie twoje monety. Zawsze bądź ostrożny. Cieszymy się, że sam Bankman został ukarany i obecnie mamy nadzieję, że w branży nie ma już nieodpowiednich osób zarządzających naszymi funduszami. Jakie jest Twoje zdanie w tej sprawie? Napisz o tym koniecznie w komentarzu. A skoro już mowa o komentarzach, halving Bitcoina jest tuż za rogiem. Jeśli czujesz, że trochę za tym nie nadążasz, koniecznie sprawdź nasze poprzednie wideo, aby poznać wszystkie szczegóły. Pozostając w temacie Bitcoina, muszę wspomnieć, że obecnie mamy idealny czas na zakupy. Cały rynek przechodzi przez niewielkie, aczkolwiek zdrowe cofnięcie. W końcu każdy inwestor wie, że kupowanie podczas spadku jest po prostu częścią tej gry. Daj nam znać, jaka jest Twoja prognoza dla Bitcoina. I wreszcie, porozmawiajmy o Mocaverse. Jest to kolekcja N F T członkostwa Animoca Brands z ośmioma tysiącami osiemset osiemdziesięcioma ośmioma unikatowymi istotami The Mocas. Kolekcja jest na rynku od końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a teraz wszyscy posiadacze czekają na wprowadzenie monety Moca. Publiczna sprzedaż odbywa się między trzecim a siódmym kwietnia. Całe wydarzenie jest ogromne, ponieważ Animoca jest największą gamingową firmą Web trzy, odpowiedzialną za wzrost jednych z największych tytułów w krypto. Ktoś, kto zdoła złapać Moca po dobrej cenie, może okazać się być następnym milionerem w świecie krypto. A teraz czas na przegląd rynku. Całkowita kapitalizacja to dwa biliony sześćset czternaście miliardów dolarów i zmierza ku nowemu rekordowi wszechczasów. Ostatni rekord wynosił około trzy biliony dolarów w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wolumen wynosi sto dwadzieścia dziewięć miliardów czterdzieści dziewięć milionów dolarów i wzrósł o około jeden i pół procent w ciągu dwudziestu czterech godzin. Rynek zawsze jest łaskawy dla nowych projektów i dlatego pojawia się wiele notowań. Od ostatniego niskiego poziomu Bitcoina liczba projektów wzrosła o prawie cztery tysiące, co może wskazywać na dobry stan rynku pomimo ostatnich spadków. Sprawdźmy teraz, co słychać u króla rynku. Cena Bitcoina spadła z nowego rekordu wszechczasów o około dwanaście procent i wynosi prawie sześćdziesiąt sześć tysięcy dolarów. Jest to jednak sporo względem ostatniego niskiego poziomu, który wynosił piętnaście tysięcy pięćset dolarów. Dominacja głównej kryptowaluty wynosi czterdzieści dziewięć i sześć dziesiątych procent i utrzymuje się na tym poziomie niemal od początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pokazuje to, że zainteresowanie tą kryptowalutą jest bardzo wysokie, co oczywiście można zaobserwować po zakupach dużych korporacji i funduszy inwestycyjnych. Cała machina ruszyła dzięki nim, a zainteresowanie E T F-ami pobudziło dalsze wzrosty.
Rzućmy szybko okiem na ich króla, Ethereum. Cena spadła o dwadzieścia jeden procent od ostatniego szczytu i wynosi teraz około trzy tysiące trzysta dolarów. Jego dominacja wciąż wynosi około piętnaście procent, co wskazuje na zainteresowanie sieci. Jest to oczywiście spowodowane wzrostem liczby blockchainów L dwa i projektów, które są tworzone na podstawie Ethereum Virtual Machine. Ostatnia aktualizacja tej sieci obniżyła ceny na innych zintegrowanych z nią blockchainach. Większość z nich implementuje tę aktualizację Base, Z K Sync, Arbitrum, Optimism. Ale są też sieci, które tego nie zrobiły, takie jak Scroll, gdzie ceny swapów, mostów i transferów wynoszą od jednego do dwóch dolarów w zależności od cen gas. A teraz łączna zablokowana wartość na łańcuchach. Informacje na ten temat mogą nam pokazać, które blockchainy cieszą się wzrostem zainteresowania, co może być wykorzystane do poszukiwania interesujących możliwości inwestycyjnych, ale także zwiększa ryzyko tak zwanych projektów oszustów, które po prostu próbują nas oszukać za nasze ciężko zarobione pieniądze. Oprócz Ethereum, które zajmuje większą część rynku pod względem T V L, mamy również dobrego starego Trona Binance Smart Chain, Solanę, która ostatnio znów doświadcza wielkiego zainteresowania, Arbitrum, a także jedną z nowszych sieci, Blast, która osiągnęła ogromną kapitalizację i zainteresowanie. Możemy również zauważyć wzrost zainteresowania projektami takimi jak Ton, Merlin, B F M, Core i Linea, znienawidzonymi przez łowców airdropów. Niektóre z tych sieci dopiero się rozkręcają, ale od razu widać, że oferują inwestorom interesujące rozwiązania i inwestycje. Warto zainteresować się tymi mniej znanymi. Jak mówią w świecie krypto, być wcześnie jest kluczem. Rynek kryptowalut jest dynamiczny, z ciągłym rozwojem technologii, regulacji i trendów rynkowych. Chociaż rynek oferuje znaczące możliwości, wiąże się także z ryzykiem i wyzwaniami wymagającymi dokładnych badań i ostrożności ze strony uczestników. Przyszłość branży kryptowalutowej wydaje się obiecująca, z potencjałem dalszej integracji z globalnym systemem finansowym i szerszym społecznym przyjęciem. To już koniec na dziś. Mam nadzieję, że spodobała Wam się nasza mała podróż po świecie krypto. Nie zapomnijcie polubić tego filmu, zachęcam do subskrypcji naszego kanału i włączenia dzwoneczka, abyście nigdy nie przegapili najnowszych plotek krypto.